Dzień dobry. Dzisiaj będziemy kontynuowali temat jednostki długości i jednostki masy, więc możecie dopisać sobie tę datę do poprzedniego tematu. E, jako zadania na dzisiaj macie e, zadania z podręcznika, które zrobicie sami, oraz zadania z ćwiczeń, które, e, zadanie z ćwiczeń dziewiąte, które teraz z Wami pokrótce omówię, a resztę zrobicie sami. Więc zacznijmy. Zadanie dziewiąte. Przykład A. To sobie odkreślmy. W przykładzie A mamy zero przecinek zero dziewięć kilograma. Czytamy to jako dziewięć setnych kilograma i mamy wpisać, ile to jest gram. Z zadania domowego, które uzupełniliście, wiemy, że jeden gram, jeden gram jest równy, odpowiadający jednej tysięcznej kilograma. Więc możemy zauważyć, możemy zauważyć, że u nas ta część kilograma odpowiada w ten sposób.
Mamy przedstawione. Tak. W ten sposób przedstawiamy jeden gram. My mamy podane dziewięć setnych kilograma. Wiemy, że na końcu są zera, ale ich nie piszemy. My dopiszemy sobie jedno, byśmy mieli również części tysięczne. I teraz, żeby dowiedzieć się, ile to jest gram z klasy piątej w zeszłym roku mieliście coś takiego jak mnożenie liczb, mm, liczb przez wielokrotności dziesiątki, setki, tysiąca. Mnożyliśmy przez dziesięć, sto, tysiąc. Co robiliśmy z przecinkiem? Przesuwaliśmy go w prawą stronę o tyle miejsc, ile mnożyliśmy. My wiemy, że w jednym kilogramie jest tysiąc gram, więc my będziemy mnożyć razy tysiąc tą wartość. Gdy wymnożymy razy tysiąc, nasz przecinek posunie się, przesunie się o trzy miejsca, czyli raz, dwa, trzy. I w tym miejscu będzie przecinek nowy, czyli będzie to dziewięćdziesiąt gram. Bo co my zrobiliśmy? Mieliśmy podane, że dziewięć setnych kilograma, ile to jest gram? My wiemy, że jeden gram to jedna tysięczna kilograma, czyli tą wartość kilograma wymnożyliśmy razy wartość gramów, która mieści się w jednym kilogramie, czyli tysiąc, przesuwając przecinek w prawą stronę o trzy miejsca, tyle ile jest zer, wykorzystując działania, które poznaliśmy w klasie w piątej, otrzymując w ten sposób dziewięćdziesiąt gram. Więc możemy wpisać, że tu jest dziewięćdziesiąt gram. Spróbujmy przykład B. Przykład B. W przykładzie B mamy podane zero przecinek zero przecinek sześć kilograma. Ile to jest dekagramów? My wiemy, że jeden dekagram to jedna setna kilograma. W jednym kilogramie wiemy, że mieści się sto dekagramów, więc zero przecinek sześć, tak, kilograma będziemy mnożyć razy sto razy sto bo w jednym kilogramie mieści się sto dekagramów. Przecinek przesuniemy o dwa miejsca, ponieważ mamy dwa zera, czyli przesunie się stąd o jedno, dwa miejsca, dzięki czemu otrzymamy sześćdziesiąt dekagramów. Czyli w zadaniu możemy wpisać, że sześć dziesiątych kilograma to sześćdziesiąt dekagramów. Mam nadzieję, że wyjaśniłam, w jaki sposób mamy liczyć. Proszę, byście kolejne przykłady rozwiązali sami, stosując własności, które już wyliczyliście w zadaniu poprzednim. Macie wszystko ładnie opisane. Ja wyliczyłam z Wami dwa przykłady. W przykładzie E najpierw będziecie wpisywać wartość w kilogramach, dopiero potem z kilogramów przechodzimy na dekagramy. Mam nadzieję, że zadanie będzie łatwe i przyjemne, więc życzę miłego liczenia. Do widzenia.